Searching for greatness in a sea of the dying and shameless. A sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it. And I don't think I'll be fine if I don't break my limitations. Don't try to stop me, I exist to write my own story. I'll make a decision if I want some peace or if I want the glory. Yeah, don't want a life that is
To lecimy. Hej, witajcie, te strony Poxiw, a ze mną jest ekipa Farming Live i dzisiaj będą zawody.
Go, let's go.
Ten tutaj pan nam wyjaśni co jak.
Dzisiaj mamy zawody w dwóch konkurencjach. Zaczynamy od wyścigu kosiarek. Start w stylu norweskim, czyli spod tego murka dobiegamy do zgaszonej maszyny. Trzeba wsiąść do traktora, odpalić go. Robimy trzy kółka po całym torze. W tej chwili mamy sytuację taką, że mamy kwalifikacje czteroosobowe, najsłabszy odpada, sześć osób spotka się w wielkim finale. Także lecimy, lecimy, nie przedłużamy, nie? To się będzie dzisiaj działo.
Let's go! Oto pierwsi zawodnicy.
Dobra panowie, to ja wystartuję. 3, 2, 1 start, na hasło start startujemy, także gotowi wszyscy? Diabeł, Dareczek, Marek, Tomek, jesteście wszyscy, tak?
Tak. A jednego brakuje tutaj, bo nas jest czterech tylko.
Tak, po cztery osoby są w pierwszej rundzie.
Aha, dobra, dobra.
Jej ostatni tylko odpada. Lecimy trzy kółka. Dobra, panowie.
Dobra.
3, 2, 1, start.
I wystartowali.
Poszli. Ogień, ogień, Tomeczek, chłopie, to...
Tomek, falstart.
Lecą!
<laughs>
Lecą!
Ej, Tomek miał laga, Tomek miał laga.
Lecą!
Ty, ale moja nie jedzie, kurwa.
Dawaj, jedzie, jedzie Tomek, one tak pracują.
Jedzie, jedzie, dawaj, dajesz.
W prawo, w prawo, w prawo, dobrze, dobrze.
Ja pierdolę.
<laughs> W lewo skręcił.
Jakie emocje!
Ty, możemy, patrz, my możemy biegnąć szybciej niż oni jadą.
Pędzi! <laughs> Jakie emocje, proszę państwa!
Nie, nie daj Boże gumę wyłapać, to wywali na bok od razu.
Dobra, dobra.
Jak kamerzysta w wyścigu Usaina Bolta, co biegł szybciej od niego.
O!
Uwaga, bokiem idę, uwaga bokiem.
Jak to idzie?
O kurde, o kurde.
Ja wsiadam do JCB serwisowego, jak ktoś się przewróci czy coś, to wołajcie.
O, przycinam.
Kurwa, lagi.
Ej, dobra, ej.
Jakie emocje? Pędzą? Pędzą? Oj, oj!
O, i pierwsza kraksa, pierwsza kraksa.
Stłuczka! Tłuczka!
Tomek poza torem, Tomek poza torem.
<laughs>
Robi kraksę po
Kurwa,
Jakie...
poręczy.
zawiesiłem się.
Dobra, ja jestem.
Oj! I wychodzi tutaj zawodnik na pierwszą pozycję.
Powrót na tor.
Ja.
Jest faworyt wyścigu.
No.
Bananowy
Pędzi.
Dobra, dzięki.
książę, król perski.
<laughs>
Józek teraz mnie popchnij tam do tego pierwszego, kurwa.
<laughs> Dawaj, dawaj, nie poddawaj się, nie poddawaj się. Ja widziałem na tym torze większe powroty już, chłopie, człowieku, a były tu trzy wyścigi dopiero.
Ej,
Tak, to jest
Zawodnicy nie mogą go dogonić.
a w ogóle ścigamy się na...
Musisz znaleźć swój tor, Tomek. Znajdź swój tor.
Znajdź swoje miejsce.
Pierwsze okrążenie, panowie, za nami, pierwsze okrążenie za nami. Go, go, go.
Ile w ogóle okrążeń?
Trzy okrążenia.
Drogie państwo, chyba ten pierwszy dał jakieś turbo doładowanie do swojego traktorka. <laughs> Popędzi jak szalony.
Kapik, jesteś moim inżynierem wyścigowym, to mów, ile sekund są za mną.
Easy.
Na razie to ty jesteś 10, ruszyłem.
Marek jest ewidentnie skoncentrowany na zwycięstwie, nie odpuszcza.
Pozostali nie mogą go dogonić.
100 tysięcy wygrana?
50 tysięcy wygrana wielkiego wyścigu, znaczy całego wyścigu, nie? To jest dopiero kwalifikacja.
Patrzcie, jak on idzie, jak on zdziera ten shooter, opony się grzeją, silnik Ale wciąż jest na pierwszym miejscu.
Jaki poślizg?
Teraz pięknym driftem wyratował się tutaj, proszę bardzo.
Proszę państwa, jakie emocje!
Sytuacja w peletonie bez zmian.
Pierwszy zawodnik muszą dać jakoś turbo dopalacz. Trzeba go będzie sprawdzić, czy nie ma jakiegoś dopingu.
Przed nami decydujące okrążenie, panowie, dajcie z siebie wszystko. Tomek, ścinaj, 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 no odrabiasz, odrabiasz, dobrze. Dobrze, 5 metrów odrobiłeś.
A wystarczy, że gdzieś zaraz uderzę w tych zakrętach i lecę.
Proszę państwa.
Ja to jadę i podziwiam waszę budowę, naprawdę zajebiście wam to wyszło.
Dzięki.
Poczekaj, aż tor tam obejrzysz, chłopie.
Te kosiarki ledwo co dają rady.
Mi się zdaje, że trochę gaźnik przytkany, bo tu lewe paliwo było wlane do jednego.
To przez to Tomek, kurwa,
No tu...
Tak.
siedział przy tych kosiarkach i tam kurwa coś montował.
No.
No Marek w sumie siedział ile czasu przy tych kosiarkach. Już wszystko jasne.
No.
Marek ma 20 deko lżejszą kosiarkę, chłopie, ale to robi robotę na takim odcinku, także...
No tak, był w łazience na dwójeczce.
Ktoś tu był na dwójeczce, nie? Wcześniej.
I...
Dobra,
No, no.
Już ich widać, pędzą, pędzą.
ostatnia prosta, zbliżamy się do mety.
Lecą?
Pędzą. Leć, Adaś, leć.
Marek pewne zwycięstwo.
Pierwsze miejsce.
Jest.
Tomek, Dareczek wypadł na końcówce.
Drugie miejsce.
Dawidek, przepraszam, Dawidku. Co się stało?
Trzecie.
Ale walczy, walczy, zaraz ci pomogę, czekaj, walczy do końca.
Ale widzisz, Tomek, wróciłeś na podium, trzecie miejsce.
Cóż za harducha, cóż za oddanie.
O, co tutaj się dzieje?
Kibice to docenią na pewno.
Mamy nowy typ tramwajów.
Dajesz, Dawid. <laughs> Po jednej szynie, kurde.
Ach, traktor serwisowy nawet nie był potrzebny.
Oj, uderzyłeś czarnucha, kurde, tym łupkiem widłowym.
Drogie państwo, jakie emocje.
Tomeczku, grubo, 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 jak się czujesz? Końcówka była twoja, nie?
Ja ci powiem, że ja już się żegnałem z wyścigiem, żegnałem się już ci powiem.
Wywalczyłeś awans, nieźle, nieźle, nieźle. No, a mówiłem ci, walcz do końca, bo to już widziałem grubsze powroty, nie?
Dobra, panie
Także no.
Ale Tomek...
Josin, ja pan ocenia ten mecz, ten wyścig.
Szybko się właśnie zmieniło, kurde, wiesz, myślałem, że nadrobię tutaj na tym starcie, a tu kiszka tam na tych zakrętach, żebym nie wypadł, to może by było.
A właśnie, to tak nie powinno być na starcie.
Tak. Wynik jest taki, że DDK odpada z finału, nie?
No.
No nie, no niestety.
Cała reszta weźmie udział w finale. Teraz druga część kwalifikacji. Zapraszamy.
Zawodnicy na start. Emocje były.
Upewnijmy się. Raz, dwa, trzy. Kogo brakuje jeszcze?
No ja jestem. Ale ciągniczki ustawiałem.
Kapitan. A, tak, tak.
Banan, kurwa, w kasku, kurwa.
Dobra, Diabeł, wystartujesz? Wiesz, 3, 2, 1, start.
Dobra. Czekaj, to wejdę na moją trybunę. Gotowi do startu?
Tak.
Tak.
2, 1, start.
Jak ładnie poszli. Jedno już dawno siedział. <laughs>
Ja zapomniałem, którym się odpala, kurwa, człowieku.
O,
I pędzą!
Tak, dawaj, padniemy, no.
Pędzą!
O, fest, odpadnę, ofiec wielkiego finału.
Łeb, łeb! Łeb, łeb lecą!
Walczę, walczę.
Proszę państwa, co tutaj się dzieje?
Tak, DDK właśnie zostań w JCB w razie czego, żeby komuś pomóc, okej?
No właśnie, musimy to wygrać. Musimy bronić honoru.
No, walczę, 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 walczę.
Ostatni zawodnik musi sobie chyba turbo do doładować.
Dam radę, dam radę.
młody się brało wewnętrzny.
On tam któryś z nich musi popełnić w końcu błąd jakiś.
Na razie na to nie wygląda. Pierwszy zawodnik kluczowo się trzyma przy samym brzegu.
Wiecie co? Mój jest najlżejszy, bo jest czarny. On po prostu dzisiaj nic jeszcze nie jadł.
<laughs>
<laughs> O, widzicie?
Najmniej ciuchów masz na sobie. <laughs>
<laughs>
Tak.
A zobacz jeszcze aerodynamiczna fryzura, jak się przyjrzysz.
I
No właśnie, ja mogłem się ogolić, kurde, też.
Dawaj, kapik, dawaj.
co się tutaj dzieje?
O, to ten murzynek się naszym miodem wysmarował, żeby miał lepszy poślizg.
Drogie państwo,
Daj jej miodu, daj jej miodu.
Tam były przyszłość.
jakie emocje!
Pierwsze okrążenie, stawka bez zmian, bez zmian.
Jeden za drugim.
Ja na starcie popełniłem taki błąd, serio, ja zapomniałem, jak się odpala traktor.
No i niestety,
Zestresowany.
Coś nie do wiary.
błąd będzie kosztował.
Ja trenowałem na kombajnie odpalanie dzisiaj.
No, Józku, abyś nie przejechał krawężnika, bo będzie kiszka.
O, jeszcze krawężnik teraz. Ho, ho, ho.
Drogie państwo.
Kapik, pilnuj się.
Nie no, ja nie wierzę, że tam z przodu się coś nie wydarzy, przecież tam musi dojść do jakiejś kraksy w którymś momencie.
Czekajcie, popchnę.
Cio.
<laughs>
Ostatni zawodnik ma nadzieję na trakcję, a tutaj ładnie jadą panowie. Pędzą.
Sztywno się trzymają, no.
O, już poczułem. Poczułem na ogonie.
Oj, ogon tutaj jest. Czy będzie przepychanka, czy nie?
Trzecie okrążenie, ktoś musi zaryzykować. Ja myślę, że młody może być największym zwycięzcą.
Oj, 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 blisko, blisko. Oj, oj. Zaraz przepchną.
Idziesz, Kapik, idziesz.
<laughs>
Oni coś chyba tam z gaźnikiem mają podrasowane.
Oj, oj, oj.
Człowieku, idą
Daj, daj, Kapik, nie próbuj, nie próbuj.
Kapik, wewnętrzna, wewnętrzna, wewnętrzna.
Zawodnik na drugim miejscu. Próbuję go przepchnąć. Na razie mu się nie udaje. Musi turbo do pary włączyć, żeby go przepchnąć.
Normalnie.
Biedny, biedny.
Mało, mało, mało się dzieje w tym wyścigu. Sztywny przód, że tak powiem, jest.
Oj, oj, już popełnił błąd.
O, jest, pierwszy błąd, pierwszy błąd, pierwszy błąd.
Już.
Nie, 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 nie.
Tak długo był na pierwszym miejscu, proszę państwa. Co to tutaj się dzieje?
Ależ to naprawił, ależ to naprawił.
Oj, oj, i jaka trakcja.
O tak, dziękuję.
Ostatni zawodnik będzie drugi.
No, jadę, jadę.
Proszę państwa, co tu jest?
Jedziemy tam.
Co się tam dzieje?
Daj te...
Jedziemy do Seulu, panowie, jedziemy do Sydney, kurwa.
Nie no, dzięki Pigi.
Jedziemy, jedziemy, olimpiada jest nasza.
Dobra, te wyścigi to są nieobliczalne,
Już nikt mi
O kurde,
chłopie.
tego nie zabierze. Jest, jest.
Te wyścigi są nieobliczalne, chłopie, nie?
Pierwszy, drugi, trzeci i
Do końca, do końca,
Ja, co za typ.
czwarty.
panowie, trzeba walczyć.
Co za typ, ty by było kurwa drugie miejsce.
Brawo, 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 dzięki panowie, dzięki, piękna walka.
Jaki zwrot akcji.
O łat.
Boże.
Jaki zwrot akcji, nie?
Cały czas pierwszy był, a nagle ostatni.
Ziomek. No NASCAR przy tym to jest po prostu słabizna.
Ja... Przepraszam, dojechałem trzeci, nie ostatni.
No.
Ta, bo mi zblokowałeś, ty, To twoja wina, co nie?
Tak, tak, tak.
A teraz będą się oskarżać
Niespecjalnie. Mordeczko, no przecież
To twoja wina,
i tak dalej.
niespecjalnie.
kurde.
Przecież niespecjalnie, mordeczko.
ja wiedziałem, Piotruś,
Wielki finał, panowie, zapraszam.
Jakie emocje.
Startujemy, startujemy.
że ta presja zrobi robotę.
Ale
Tak siedziałem ci na końcu.
Kapik, ale taka presja, tak mi się ręce spociły, <laughs> chłopie, że nie pytaj, nie?
Stary, ja tak samo, cały łapy spocony. Że to nie tylko nie ja, żebyś to nie ja zepsuł.
Jeszcze któryś musi być odpalony.
Ktoś pracuje.
Kapik, jedziemy drużynowo.
Tomek, bez sztuczek.
Zrozumiano komuś?
Tak, bez tego biegania.
Dobra.
Uff. Dobra, DDK,
Ale nie było w zasadach
No.
wystartujesz
nic,
No, Tomek, jak
nas?
że można szybciej biegać.
coś Józek.
Dobra, gotowi?
Józek, jak coś, to mega zakaz tego biegania swojego.
Te zasady są.
Bo to jest
Czekajcie, czekajcie.
Panowie, panowie, proszę się skupić.
straszne.
No, to muś bez biegania, bez szybkiego biegania, dobra? Jeżeli możesz.
Czekajcie, muszę to wyłączyć jakoś.
Proszę się skupić. 3, 2, 1, start.
Do murku proszę podejść, panowie, wszyscy murek mają dotykać. Co to za oszustwa?
Czekaj, czekaj.
To ma
Dotykają.
V-start.
być fair walka. Diabeł.
Ej, jak się odpala traktor? Prawy górny i kwadrat, nie?
<laughs> To nieważne.
Dobra, panowie, wszyscy stoją.
Nie, X. Nie, jeszcze Tomek nie stoi do ścianki.
Dobra, czekajcie, ja sprawdzę. Poczekaj, sprawdzę.
Tomek, Tomek, proszę do...
Sprawdzę.
I banan do ścianki równiutko stoi, dobra.
Nieładnie.
Okej.
Dobra, no.
Zaczynamy. 3, 2, 1, start.
I wystartowali.
A i falstart zrobiłem delikatny, sorry.
No, widziałem, widziałem.
Odpalają.
Jedź, kurwa, jedź, jedź, jedź.
<laughs> Jaki to jest
Kto pierwszy
Ty, moja nie odpala, kurde.
śmieć?
wystartuje?
Ziomek, nie mogę! Jaki to jest po prostu...
I będą. Mamy faworyta.
To trwa wieczność.
Zaraz będzie przepychanka.
O, nie, nie, Kapik, zostawcie mnie, zostawcie mnie, zostawcie mnie, proszę.
Oj, proszę państwa.
Dobrze, dobrze.
Przepychanka była ładna.
Ja nie chcę.
No, oj, oj, te tutaj się biją.
Szeroko, szeroko, z prawej, z prawej, olejmy ich, olejmy ich, olejmy ich.
Oj, oj.
Nie.
Co się tutaj dzieje, proszę państwa?
Jedzie samotny jeździec, wyrwał się. Jedzie, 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 ale już wilki tam kurwa się
Proszę państwa.
Ej, no
czają.
Pan kapeluszowy przeciął wszystkich ładnie.
kurwa, to jest faul.
A teraz pędzi?
Przy mojej ewidentnie ktoś dziubał, bo nie chciała odpalić.
Spokój, spokój, Jorzin, spokój, spokój.
Dopiero za trzecim razem odpaliła.
Oj, oj, oj.
Daleko od prawej.
Szybki jak błyskawica, ostry jak przecinak.
Kamil, kurwa, ciśnij to.
Wim, wim.
Pamiętajcie widzowie, to może się jeszcze zmienić.
Szybki.
Ostatnio też był ktoś pierwszy, a nagle był ostatni.
No.
A patrzcie co ostatni.
Ja jestem jak Schumacher, jak się nie wyjebie na nartach, chłopie, to jestem niezniszczalny.
No właśnie z tym wyjebaniem jest najgorzej.
Właśnie parę kamieni to zostawiliśmy specjalnie.
No.
No to...
Uuu, ależ zakręt zdjąłem teraz, fest, widzieliście to? O kurwa, goni mnie ktoś, rzeczywiście ktoś, kto tu jest za mną zaraz?
Ładnie, ładnie.
Ja.
Piotruś się to goni, człowieku.
<laughs> Za aerodynamiczną fryzurą, stary.
Dobrze, Piotr leci po zakrętach, ładnie, ładnie, no.
No.
To jest drugie okrążenie dopiero, tak?
Trudno powiedzieć o ostatnich zawodnikach.
A ile mamy na finał?
Uuu, fest tu straciłem znowu, o Jezus Maria, jak mnie zrobił.
Proszę państwa, ostatni zawodnicy muszą chyba turbo dopalać sobie opalić.
Muszę się skoncentrować.
Co tutaj się dzieje?
No widzę, Figo to tak wiesz, bezbłędnie ścina te zakręciki i się dochodzi.
Jakie emocje?
No, ładnie wchodzi.
<laughs> Kurde.
Oj, oj, będzie przepychanka?
Jeździło się na go-kartach.
O!
Będzie? Czy nie?
Blisko, blisko!
Kurde, Ja słyszę parkotanie też na karcie.
Oj! Oj, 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 oj!
Co za...
Pierwsi będą ostatni, a ostatni pierwszymi.
Ty, Tomek to zrobił, Tomek poszedł.
<laughs>
A, Czemu mi drogę zajechałeś?
Proszę państwa.
Nie, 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 nie. Co ty mi
Jakie emocje!
Albo mi się zacięło, albo...
Ty, ale jakie przetasowania
Nie, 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 kurwa, lag. <laughs>
Ja się laga złapałem.
Ostatnie okrążenie, panowie.
Jakie tu
Tomek prowadzi.
Proszę państwa. Czy drugi zawodnik dogoni pierwszego?
Dawaj, dawaj go, dawaj go, tam się coś musi wydarzyć jeszcze.
Czy drugi dogoni pierwszego? Emocje są niesamowite.
A wiecie, co trzeba jeszcze robić, nie? Następnym razem ktoś musi zostać z tym i powinien na trzecim okrążeniu powinien dostawić beczki na przykład na środku toru gdzieś
<laughs>
Slalom.
Na ostatnim okrążeniu, wiesz, o co chodzi, nie?
Jakie byłoby to złe?
To kosiarka to się wszyscy wywalą <laughs> między beczkami.
No.
Ale trzy okrążenia to też mało.
O, no to co będziemy? Będzie flow, to sobie zrobimy 24-godzinny wyścig, chłopie, czujesz?
Grand Prix?
Kurde farming, nie?
Proszę bardzo. Pierwsze
miejsce.
Drugie.
Powiem ci tak.
Pigi.
Trzecie.
Trzecie miejsce. No i Józek niestety czwarte.
Czwarte.
Najgorsze.
Piątek. A czy piątek?
Oj, jeszcze nie dokończył. Daj, daj!
Dawaj, Dawaj!
Ostatni!
Efekt.
O, banan ma piąte, a diabeł ma szóste.
Efekt miałem.
Co za emocja. Drogie państwo.
Ale tak, tego by nie było.
Dwa pierwsze miejsca.
Jak dwa
No ale faktycznie ten, wyście już jechali, a ja dopiero próbowałem odpalić to gówno, kurde. <laughs> I się udało.
I patrz, jeszcze
Ale bo na początku wypadki na tych
To odpalasz i zanim tam chłopie cewka zajarzy i w ogóle jakiś kurwa filtr, to chłopie to mija 13 sekund, 14.
No właśnie, może tam ja odpaliłem, zgasiłem, odpaliłem, zgasiłem, zanim to weszło na obroty.
NASA ma szybszy kontakt z satelitami na orbicie niż tutaj stacyjka, <laughs> chłopie, człowieku z rozrusznikiem, ziomek.
No,
To jest takie opóźnienie, ziomek, że mówię ci, no NASA się szybciej komunikuje z satelitami, jak Boga kocham, nie?
Ci powiem,
Piękna sprawa. Czyli jeszcze raz podsumujmy, Tomek wygrał, tak? Kto był drugi?
Ja.
Kapik był drugi, czyli 25 koła dla Kapika i...
Ja byłem trzeci.
I dla, czyli dla Poxiwa 10 koła. No to ja robię od razu przelewy, żeby nie było, że się nie rozlicza, że tak powiem, sołtys.
No.
Dziękuję za obejrzenie. Zachęcam do pozostawienia subskrypcji z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. Do zobaczenia na kolejnym filmie. Hej!